Hey yo, eight oh eight Vibes, what's up?
Chciałem napisać jakiś kawałek miłosny. Oj sorry, już nie robię tego, więc usuwam posty. Na kanał weszło parę piosenek, że miałem dosyć, dosyć ciągłego trzymania w sobie czegoś bez pomocy. Wyliczam więc jeden, dwa, trzy. W ciągłej pogoni, na ulicach syf i brud, w głębi ludzi syf podobny. Reguluję swój głos, czasem jest za niski, za wysoki, czasem na osiemset osiem, czasem pianino i zwrotki. Nie patrzę ci na dupę, dla mnie ważniejsze co nosisz. Nie na sobie, lecz co w sobie, wolę patrzeć tobie w oczy. Wyczytałem już historię, nie używając mowy. Gęsty dym, wielki młyn, kręci za dnia i za nocy. Podpinałem autotuna nie dlatego, że nie umiem śpiewać. Zbudowałem zamek z piasku, fundamentem twarda ziemia. Twardo stawiam kroki, uważając kto na ucho ściemnia. Schemat bardzo prosty, tydzień dobry, a ja do widzenia. Podpinałem autotuna nie dlatego, że nie umiem śpiewać. Zbudowałem zamek z piasku, fundamentem twarda ziemia. Twardo stawiam kroki, uważając kto na ucho ściemnia. Schemat bardzo prosty, tydzień dobry, a ja do widzenia. Straciłem niskie tony, może przez palenie, może przez brak ćwiczeń strun głosowych. Dykcja też nie lepiej. Kiedyś nie mówiłem R, a chciałem robić rap na scenie. Jeszcze nie zacząłem w branży, złożyłem wypowiedzenie. Wiesz, czym się różnię od innych lepszych chłopców? Nie dam tobie wariactwa, bezpieczeństwo i spokój. Przestałem liczyć, ile razy usłyszałem odpuść. Gdy już w końcu odpuściłem, ładowanie mózgu w toku. Podpinałem autotuna nie dlatego, że nie umiem śpiewać. Zbudowałem zamek z piasku, fundamentem twarda ziemia. Twardo stawiam kroki, uważając kto na ucho ściemnia. Schemat bardzo prosty, tydzień dobry, a ja do widzenia. Podpinałem autotuna nie dlatego, że nie umiem śpiewać. Zbudowałem zamek z piasku, fundamentem twarda ziemia. Twardo stawiam kroki, uważając kto na ucho ściemnia. Schemat bardzo prosty, tydzień dobry, a ja do widzenia. Autotuna nie dlatego, że nie umiem śpiewać. Zbudowałem zamek z piasku, fundamentem twarda ziemia. Twardo stawiam kroki, uważając kto na ucho ściemnia. Schemat bardzo prosty, tydzień dobry, a ja do widzenia. Autotuna nie dlatego, że nie umiem śpiewać. Zbudowałem zamek z piasku, fundamentem twarda ziemia. Twardo stawiam kroki, uważając kto na ucho ściemnia. Schemat bardzo prosty, tydzień dobry, a ja do widzenia.